Dzień dobry, witajcie. Zbliża się czas Bożego Narodzenia, dlatego kot mi towarzyszy, nie wiem jak długo. A to szczególny czas, piękny, czas oczekiwania na jakiś cud, który miałby zbawić świat. Świat jak to świat. Od y, zawsze potrzebuje zbawienia, a ludzie chyba od zarania dziejów oczekują na cud, który miałby coś zmienić. Jednak niewiele co się zmieni. Ale może pewne zmiany są w zasięgu naszej ręki. Spróbujmy się temu przyjrzeć. Bo borykając się z codziennością, czekamy na nadchodzącą Wigilię. Moment, w którym przyjęte jest, że wszyscy w rodzinie spotykają się przy stole, e, dzielą opłatkiem i dobrymi życzeniami. Polska kultura świąt, wiadomo, wymaga dwunastu potraw, koniecznie postnych, wymaga choinki, prezentów, a przede wszystkim rodzinnej atmosfery. Dzieci niecierpliwie czekają na ten magiczny wieczór. Pod choinką może znaleźć się coś, o czym marzyły, a na stole całe mnóstwo przysmaków. No i tu na tej rodzinnej atmosferze pragnę się zatrzymać na chwilę. Magiczne rodzinne święta. A jak faktycznie sprawić, żeby była dobra atmosfera? Panie domu, a i wielu panów doskonali się w potrawach, wypiekach, trunkach, dekoracjach domu, a coraz częściej również na zewnątrz naszych mieszkań. Ale czy to zapewni świąteczną atmosferę? Ile razy zdarza się, że przy świątecznym stole spotykają się osoby, które na co dzień nie bardzo mają ze sobą kontakt, wspólny język, a zapraszani są, bo wypada, bo przecież to rodzina, bo nie najbardziej ukochani teściowie zapraszają nie najbardziej ukochanych małżonków swoich dzieci na Wigilię bądź obiad świąteczny. Tu oczywiście z pomocą przychodzi savoir-vivre, zasady dobrego wychowania, wpojone za dziecka na pewno zadziałają cuda i dobra atmosfera może być uratowana. Ale czy ja będę uratowana? Bo może będę się po prostu przymuszać do grzeczności wobec niezbyt lubianych członków rodziny. Więc zastanówmy się, co można zrobić, żeby spotkanie było naprawdę dla wszystkich przyjemne, dla mnie też. Zacznijmy od tego, co ja sama, sam mogę zrobić ze sobą.
Otóż mogę się nastawić pozytywnie. Ale jak to zrobić? Wmawiać sobie, że lubię, jak nie lubię? Nie. Ale można umówić się z samym sobą, że odsuwamy od siebie wszystkie opinie oceniające współbiesiadników. Nawet jeśli widzisz, że ciocia Mirabelka ma na sobie fatalnie dobraną kieckę. Nawet nie myśl o tym, jak kretyńsko w niej wygląda, bo ta myśl pociągnie za sobą emocje, które mogą sprawić, że w końcu zachowasz się, czyli powiesz do cioci coś takiego, czego ciocia na pewno nie chciałaby usłyszeć. Pomyśl raczej, że ciocia Mirabelka włożyła ją na dzisiejsze spotkanie, bo prawdopodobnie uważała, że to najlepsza decyzja, jaką mogła podjąć, stojąc w otwartych drzwiach szafy. Nie warto też wyrażać nieprawdziwych zachwytów, bo wtedy robisz gwałt na sobie, a tego sobie robić nie należy. Podczas rozmów przy stole warto powstrzymać się od udzielania rad, wyrażania autorytarnych opinii, sądów, a szczególnie warto powstrzymać się od dyskusji. Bo dyskusja to taki rodzaj rozmowy, w którym dyskutujący intensywnie szukają argumentów do obrony własnego stanowiska jako jedynie słusznego, natomiast zupełnie nie słuchają rozmówcy. Zażarcie bronią swoich racji, nawet za cenę nakreślenia linii rozłamów rodzinnych na świątecznym obrusie. Nie warto. Można za to posłużyć się magicznymi technikami komunikacyjnymi. Ja dzisiaj pokażę dwie. Pierwsza to parafraza, druga komunikat ja. Oto parafraza. Po wysłuchaniu tego, co nasz wujcio, ciocia, ktokolwiek powiedział o aktualnej sytuacji na przykład, powtarzamy tę wypowiedź, zaczynając od słów. Z tego, co słyszę od ciebie, wujku, rozumiem, że... I tu następuje powtórzenie tego, co wujcio powiedział. Można też krócej. Czy dobrze cię rozumiem, że... I tu znów powtarzamy wypowiedź wujka. I gwarantuję wam, że stanie się prawdziwy cud wigilijny. Wujcio, który już zaperzał się i okopywał na swoim stanowisku, nagle poczuje się wysłuchany. Wow! Wysłuchany ze zrozumieniem. Zapewniam, że będzie przeszczęśliwy.
A ty masz okazję, żeby powiedzieć, a wiesz, wujku, ja widzę tę sprawę inaczej. I tu opowiedzieć jak. Wymiana zdań nastąpiła. Wszyscy znają swoje poglądy. Ale nikt z rozmówców nie narzucał swojego sposobu widzenia, rozumienia, myślenia. Jeśli podejmiesz decyzję o zapewnieniu każdemu współbiesiadnikowi całkowicie wolnej przestrzeni do rozmowy, wypowiadania myśli i nie będziesz oceniać ani dyskutować, na pewno zadbasz o rodzinną atmosferę przy stole. Po prostu uznaj, że osoba tak widzi i rozumie świat, a ty masz podobnie albo zupełnie inaczej i obie te sytuacje są po prostu okej. Nawet ciocia Mirabelka. Nie chcę tu nikogo obrazić, rysując postać ciotki, którą przecież wszyscy dobrze znamy i wiemy o niej wszystko i wciąż komentujemy jej zachowania i zapraszamy, choć nie bardzo chcemy, bo przecież nikt jej tak naprawdę nie lubi. A może ona właśnie jest w naszej rodzinie nam samym bardzo potrzebna. Bardzo, ale to bardzo potrzebna. W tej kiecce od czapy, w tych klipsach z lat osiemdziesiątych, nieco ekscentryczna na pierwszy rzut oka, ale po prostu głupia. Ta ciotka pojawia się w większości rodzin. Czasem jest wujkiem, kuzynem, e, stryjaszkiem. Proponuję włączyć sobie taką myśl. Skoro ciocia Mirabelka dożyła do dziś dnia, to znaczy, że ma wystarczające zasoby, aby żyć i przetrwać w tym zwariowanym świecie. Robi wszystko najlepiej, jak potrafi zrobić, a jeżeli nie robi czegoś twoim zdaniem wystarczająco dobrze, to uznaj, że to tylko twoje zdanie. Ale jeżeli uda ci się utrzymać w pozycji życzliwego obserwatora, możesz zobaczyć prawdziwe, szczere intencje, siłę i mądrość twojej ciotki. Możesz też zwykłym, życzliwym zainteresowaniem dać jej wsparcie, dodać wiary w siebie, po prostu słuchając i przyjmując ją taką, jaka ona po prostu jest. Taka, jaka jest, jest w porządku. Przyjmij, że nie ma potrzeby jej ulepszać, ani zmieniać, ani perswadować jej, że nie ma racji. Przyjmij, że ona ma swoją rację. Wtedy będzie łatwiej zobaczyć, że ta cała ciotka Mirabelka tak naprawdę nie jest głupia, że ma swoją mądrość, a może możesz nawet się czegoś od niej nauczyć, dowiedzieć, wziąć sobie jedno zdanie jako motto.
Przyjmij, że każde zachowanie współbiesiadników i ciotki Mirabelki jest podyktowane po prostu dobrą intencją. Chcą dobrze, a wychodzi jak zwykle. Że kiedy wujek sroży się na sytuację geopolityczną w Timbuktu, to dlatego, że chce dla Timbuktu jak najlepiej, bo właśnie w Timbuktu chciałby osiąść na emeryturę, bo Timbuktu najbardziej przypadło mu do gustu, do serca. Oczywiście masz prawo mieć inne zdanie, masz prawo nie zgadzać się z wujkiem, masz prawo nawet wyraźnie uważać, że pomysł osiedlenia się na stałe w Timbuktu, delikatnie mówiąc, jest nierozsądny dla starszego pana. Ale to twoje zdanie, a wujek ma inne i ma do tego prawo, takie samo jak ty do swojego. I ty jesteś w porządku, i wujek jest w porządku. Oczywiście przykład z Timbuktu jest zabawny, ale dyskusje przy rodzinnym stole czasem przeradzają się w zażarte kłótnie. Czasem zdarza się, że nad smakowitymi daniami zaczynają unosić się dawne rodzinne smrodki, wzajemne żale czy urazy. I znów z pomocą przychodzi założenie, że inni mogą odczuwać, myśleć i robić inaczej niż ja myślę, odczuwam i robię. I to jest okej. Jeśli dobrze słyszę, wujku, uważasz, że... Pamiętaj, że ta technika jest w stanie czynić cuda. No i pamiętajmy jeszcze, że gdzieś niedaleko są nasze dzieci. Że właśnie naszymi zachowaniami przy stole modelujemy ich zachowania z przyszłości. Że właśnie modelujemy ich stosunek do świąt i do spotkań rodzinnych w ogóle. Że właśnie uczą się, czym jest rodzina i jak wygląda dyskusja, jak się rozmawia na trudniejsze tematy. To ważne, żeby o tym pamiętać. No i komunikat ja. Brzmi fatalnie? Hmm, posłuchaj. Kiedy zwracasz się do kogoś z odmiennym zdaniem, warto przyodziać je w taką formę. Ja myślę, czuję, uważam, widzę, rozumiem, obserwuję, mam wrażenie, co ci tam potrzeba, byle ja. Że i tu wykładasz swoją myśl i opisujesz zastaną rzeczywistość. Dla mnie to jest takie, ja to tak rozumiem, ja to tak odczuwam. Oczywiście nie mów, ja myślę, ciociu, że ty wyglądasz w tej kiecce jak kompletna kretynka. To jej będzie po prostu przykro, a to nie będzie komunikat ja. To będzie ukryty komunikat ty. Ale zawsze możesz powiedzieć, wiesz, ciociu, ja mam kompletnie inne zdanie na ten temat, ale szanuję twój punkt widzenia.
Im prościej, tym bardziej zrozumiale. Zamiast ja mam zupełnie niespotykane dotąd wrażenia smakowe, gdy jem ten suflet rybny, możesz powiedzieć prościej. Bardzo mi smakuje ten suflet rybny. I w ten sposób unikasz oceny, że ten suflet jest dobry czy niedobry, w obu przypadkach. A suflet? Jakie ma znaczenie, czy obiektywnie jest smaczny? Przecież ilu biesiadników, tyle zdań, bo każdy ma inne kubeczki smakowe. Ale nikt się nie będzie skłócił i sprzeczał z twoimi odczuciami, bo nikt naprawdę nie wie, jak ty właściwie odczuwasz smak sufletu rybnego. Więc jeśli chcesz się odnieść do pomysłu spędzania starości w Timbuktu, powiedz: wujku, słyszę o twoim pomyśle wyjazdu do Timbuktu. Rozumiem, że darzysz to miejsce szczególną sympatią. I co tam wujcio powiedział? Ja myślę, i tu masz miejsce na swoje zdanie. Ja myślę, że klimat Timbuktu nie jest dobry dla seniorów. Albo ja słyszałam, że w Timbuktu jest niebezpiecznie, bo coś tam coś. Co do kiecki ciotki, najlepiej nic nie mówić. No, chyba że się ciotka będzie domagać. Wtedy popatrz bardzo uważnie na ciotkę i na jej kieckę i zna- znajdź coś, co ci się naprawdę podoba. Nie wiem, kolor, koronka, krój, kieszonka i powiedz, bardzo mi się podoba w tej sukience kolor i uważam, że jest bardzo modny i twarzowy. O ile to prawda. Bo jeśli mówisz szczerze, to ciotka będzie zachwycona, bo wyczuje twoją szczerość. A ona sobie w głowie podłoży do tej szczerości swoje treści, które są jej potrzebne i będzie szczęśliwa. Te postawy życzliwego obserwatora można sobie wypracować, bo techniki komunikacyjne to jeszcze nie wszystko. To tylko narzędzia. Te dwa, parafraza i komunikat ja, działają niemal jak multitoole, ale jak wypracować tę postawę? Najpierw zastanów się, co czujesz w związku z ciotką, wujkiem, teściem. Bezpośrednio z osobą, albo treściami wypowiadanymi przez osobę, albo z jej zachowaniem. Jakie to są uczucia? Tak, masz prawo odczuwać je wszystkie. A teraz przypatrz się swoim myślom związanym z tą osobą, albo treściami wypowiadanymi przez tą osobę, albo z jej zachowaniami. Przypatrz im się dobrze i zastanów się, czy te myśli oparte są na faktach. Jeśli nie, to znaczy, że myślenie pogalopowało w stronę interpretacji, a nie o to tu chodzi. Obserwator obserwuje, nie interpretuje. Potem zastanów się, czy te myśli pomagają ci odczuwać emocje, które chcesz wobec osoby odczuwać. Jeśli tak, to w porządku.
Ale jeśli nie, to ciekawa jestem, jakie myśli byłyby pomocne. Możesz je znaleźć? Zastanów się. Zastanów się, czy te myśli, które myślisz, pomagają ci uniknąć niepotrzebnych konfliktów. Czy te myśli, które myślisz, pomagają ci rozwiązać może jakiś konflikt? Wreszcie zastanów się, czy pomagają ci chronić twoje zdrowie, bo denerwując się między barszczem a makowcem, naprawdę można doprowadzić się do ciężkiej zgagi poświątecznej. Bo jeśli myślisz o tym, że ciocia Mirabelka zraniła cię dwanaście lat temu przy Wigilii i nadal czujesz do niej urazę, to zastanów się, co się dla ciebie stanie przy rodzinnym stole. Pamiętaj, że zawsze masz prawo chronić siebie. O ile ta ochrona jest stawianiem granic na swoim terytorium, a nie najazdem na czyjąś autonomię osobistą. Kiedy jesteś w pozycji życzliwego obserwatora, łatwiej zachować granice, a już zupełnie łatwo nie naruszyć czyichś. No i dzieci. Myślisz, że są całkowicie pochłonięte prezentami, nowinkami w smartfonie? Nic bardziej mylnego. One cały czas obserwują, słuchają i uczą się ważnych umiejętności. Bo tylko ty jesteś w stanie w ten sposób pokazać dzieciom trudną umiejętność akceptacji drugiego człowieka takim, jakim on jest. Powodzenia! A na nadchodzące święta życzę Tobie naprawdę dobrego czasu z rodziną i z przyjaciółmi i obfitości wszystkiego, co uważasz za najlepsze dla siebie.